Witajcie, z tej strony Hodowla ZdW. Jesteśmy dzisiaj w kolejnym listopadowym vlogu. No i mamy dzisiaj troszeczkę mrozu, jak widać. Był wcześniej śnieg, no ale śnieg stopniał. No i zima się skończyła, można tak powiedzieć. Mam nagranego vloga zimowego. Myślę, że jak go zmontuję, to go też wypuszczę razem z tym filmem. Więc no, ale najpierw ten film po prostu wrzucę na kanał. A tamten będzie po prostu jako taki bonus na kanał. Ale no, przejdźmy tutaj teraz do króliczenia. Jako pierwszego widzimy tutaj samca srokacza niemieckiego. Tak się królik prezentuje. Myślimy nad tym, żeby go sprzedać, no bo mamy tutaj te dwa Belgii. To po co nam taki srokacz? Ale no. No tutaj mamy samca srebrnego belgijskiego. Znaczy, według mnie on trochę tak przypomina łódzkiego, bo takie duże uszy ma trochę. Belgi mają takie trochę bardziej krótsze uszy i takie jak patelnia, można powiedzieć. Takie okrągłe. Tutaj mamy czystego brązowego Belga. Tak się tutaj prezentuje. To jest samiec. Samiec brązowy belgijski. Tutaj mamy samicę srokacza niemieckiego. Drugą samicę srokacza niemieckiego. I tutaj mamy czarną samicę też srokacza niemieckiego, która aktualnie pije wodę. Tutaj samiec jeden, srokacz, mieszaniec srokacza z samicą kalifornijską dokładnie. No i tutaj młode mieszańce samicy srebrnej belgijskiej z samcem srokacza niemieckiego. Przejdźmy teraz do samic. U samic mamy tak, już mówię. Mamy samicę srebrną belgijską, tak się tutaj prezentuje. Młode srokacze. No i młode srebrne Belgii. Także to było na tyle w tym filmie. Zachęcam do subskrypcji na kanale i widzimy się w następnym vlogu.